Witajcie kochani. Dzisiaj zapraszam Was na medytację uwalniającą ograniczenia, która pomoże Wam zrzucić z siebie kłamstwa ograniczeń i dostroić się do własnych marzeń. Jest to medytacja, którą najlepiej wykonuje się w czasie księżyca malejącego. Zapraszam Cię teraz w podróż w głąb siebie, do światła istoty, którą jesteś. Nadszedł teraz czas, aby zostawić swój zewnętrzny świat za sobą i udać się w wewnętrzną podróż. Podróż do miejsca błogości i harmonii. Rozluźnij się teraz, usiądź wygodnie i zamknij oczy. Weź teraz kilka wdechów i wydechów. Przy każdym wdechu wdychasz kojącą, spokojną energię, która zmiękcza Twoje ciało i Twój umysł. I przy każdym wydechu wydychasz napięcie, stres, dyskomfort. Uwalniasz powoli napięcie ze swojego ciała, ze swojego umysłu. Czujesz coraz większą lekkość. Z każdym wdechem wdychasz czyste powietrze miłości, a z każdym wydechem wydychasz wszystko, co ci już nie służy. Oddychaj spokojnie i głęboko, wizualizując czyste powietrze, które wypełnia teraz Twoje ciało. A podczas wydechu wizualizuj, jak wszystkie Twoje codzienne troski i zmartwienia opuszczają teraz Twoje ciało.
Niczego nie zmieniaj. Niech oddech sam się wydarza. Z każdym wdechem wdychasz przyszłość i wszystkie zawarte w niej możliwości. Wydychając, wydychasz przeszłość i wszystko, co jest z nią związane, co ci już nie służy. Wszystkie fałszywe ograniczenia, jakie na siebie nakładasz każdego dnia. Z każdym oddechem rozluźniasz coraz bardziej swoje ciało. Wchodzisz w stan relaksu. Czujesz się dobrze i bezpiecznie. A teraz swoją wyobraźnią przenieś się na piękny, ogromny statek pośrodku oceanu. Jest tam tak pięknie i przyjemnie. Czujesz się dobrze, jesteś uśmiechnięta. Słońce energetyzuje twoje ciało. Pośrodku statku widzisz duży czerwony kosz z napisem ograniczenia. Jeśli czujesz, że dzisiaj, tu i teraz jest coś, co cię teraz ogranicza, nie pozwala ci w pełni cieszyć się życiem, podejdź do tego dużego czerwonego kosza i pozwól sobie uwolnić to, co cię ogranicza. Zacznij wrzucać do tego kosza wszystkie ograniczenia, z którymi chcesz się dzisiaj pożegnać.
W trakcie wyrzucania każdego ograniczającego przekonania lub toksycznych relacji, powiedz to ograniczenie w sobie lub na głos i podziękuj mu, że było, ale teraz już go nie potrzebujesz. Dziękuję, żegnam. Może właśnie teraz żegnasz się z ograniczającym przekonaniem, które pozwala ci wierzyć, że jesteś niewystarczająca lub że nie zasługujesz. Może właśnie teraz żegnasz się już z toksycznymi relacjami, z osobami w twoim życiu. Powiedz: żegnam to ograniczenie na głos lub w sobie i podziękuj mu na końcu. Z każdym wyrzuconym ograniczeniem czujesz się coraz lżejsza i spokojniejsza. Kosz powoli się napełnia, a ty czujesz jeszcze większą lekkość. Wyrzucasz z siebie wszystko do tego kosza. Wszystko, z czym się teraz chcesz już pożegnać. Dziękuję, żegnam. Dziękuję, żegnam. Dziękuję, żegnam. Kiedy już wyrzuciłaś z siebie te wszystkie ograniczające przekonania, ograniczające relacje, wszystkie ograniczenia, które nie pozwalały ci iść do przodu.
Widzisz pełen kosz. Weź teraz ten pełen kosz ograniczeń i wyrzuć te wszystkie swoje ograniczenia do oceanu. Ich już nie ma. Czujesz się lżejsza i silniejsza. Przepełnia cię uczucie miłości. Jesteś z siebie taka dumna, że odważyłaś się to zrobić. Czujesz swoją moc. Jesteś szczęśliwa. Z tej radości, która wypełnia całe twoje ciało, zaczynasz tańczyć na statku. Promienie słoneczne pobudzają twoją energię obfitości, miłości, kreatywności, szczęścia i harmonii. Czujesz, że żyjesz. Ludzie na statku, przywołani okrzykami twojego szczęścia, zaczynają ci bić brawo, podziwiają twoją odwagę. Zrób teraz mentalny obraz tej radości i zapisz go na zawsze w swoim umyśle. Powoli szczęśliwa zbliżasz się do brzegu, wysiadając z tego magicznego statku. Widzisz zbliżającą się do ciebie z daleka osobę, którą kochasz i podziwiasz. Może to być ktoś, kogo już nie ma z nami, lub ktoś, kogo zdanie bardzo sobie cenisz. Ta osoba podchodzi do ciebie, uśmiecha się do ciebie i mówi: jestem z ciebie taka dumna, taki dumny.
Jestem dumna, dumny z twojej siły. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Jesteś kochającą, opiekuńczą, mądrą i silną osobą. Nigdy o tym nie zapominaj. Kocham cię zawsze. Ta osoba przytula cię mocno. Czujesz jej ciepło, czujesz jej moc. Czujesz wdzięczność za to spotkanie, za ten moment. Czujesz ciepło w swoim sercu. Osoba ta żegna się teraz z tobą, a ty zostajesz sama na plaży i wpatrujesz się w zachód słońca. Teraz czujesz swoją siłę jak nigdy dotąd i wiesz, że twoje życie odtąd nie będzie już takie samo, bo będzie ono pełne miłości, akceptacji, zdrowia, obfitości i radości. Czujesz swoją moc jak nigdy dotąd. Czujesz wdzięczność za to, kim jesteś. Wiesz, że przyszłaś na ten świat, aby wieść cudowne, inspirujące życie. Masz tyle talentów, które tylko ty możesz wnieść do tego świata. Poczuj to. Poczuj tą obfitość, która jest w tobie. Poczuj, jak otwierasz się już na zupełnie nową jakość bycia, na lekkość, na wolność. Coraz głębiej. Czujesz nową wibrację i nowej jakości energię, która wypełnia całą twoją istotę.
Wiesz, że jesteś mocą, że jesteś wystarczająca i że zasługujesz na wszystko to, co najlepsze. Powoli możesz już powracać do tu i teraz. I jak tylko będziesz gotowa, otwórz swoje oczy. A ja już teraz żegnam się z Tobą. Dziękuję Ci za tą wspólną podróż. I do usłyszenia, zobaczenia następnym razem.